Nazywam się Jakub Zalega, startuję w rajdach i wyścigach samochodowych od 1995 roku. Od 2021 roku jestem na podium górskich samochodowych mistrzostw Polski w kategorii historycznej. Ścigam się samochodem Volkswagen Golf GTI. Taka przyczepa bardzo ułatwia transport samochodu na wyścigi. Każde zawody to jest co najmniej 400 km w jedną stronę i odpowiednia przyczepa daje możliwość komfortowej jazdy na zawody i z zawodów.